Czy jestem chrześcijaninem? Wielu ludzi nazywa się chrześcijanami. Twierdzą, że wierzą w Boga, że po śmierci znajdą się w niebie. Ale jak możesz być tego pewny? Jak możesz wiedzieć to na pewno? Jezus powiedział: nie każdy, kto do mnie mówi Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz tylko ten, kto pełni wolę mojego Ojca, który jest w niebie. W owym dniu wielu mi powie: Panie, Panie, czyż nie prorokowaliśmy w imieniu Twoim i w Twoim imieniu nie wypędzaliśmy demonów i w imieniu Twoim nie czyniliśmy wielu cudów? A wtedy im powiem: nigdy was nie znałem. Idźcie precz ode mnie, wy, którzy czynicie bezprawie. Jezus w bardzo dosłowny i konkretny sposób o tym mówi, prawda? Żadnych niejasności. Co więc ma na myśli? Ja przez to rozumiem, że są dwie rzeczy, które dla nas i za nas niczego nie zrobią. Jedną jest stanie się chrześcijaninem przez nazwanie się chrześcijaninem, a druga to czynienie rzeczy, które tylko w naszej ocenie wydają się dobre. Okazuje się, że musimy znać Jezusa, a On musi znać nas. Mamy być przyjaciółmi. Znasz Jezusa osobiście? Jesteś Jego przyjacielem?